Zostań, bo co noc za... Karamba! Szpieg z krainy deszczowców! Znajdę cię, a kiedy znajdę, jestem coraz bliżej, wiem, kiedyś cię znajdę.
I dlatego mam go że wszyscy w niebie mają bal. Wszyscy, wszyscy w niebie mają bal. Bal moich lal. Ha! Cofnąć także cię, odkąd bywam na pływalni, nie zabieram stroju. Co ty chcesz ode mnie, ty, ty najzwyklejszy gnoju?
Wszyscy święci mają bal. Mają bal. A teraz ogłoszenie parafialne. Do nabycia muszkiet. Aż mi siebie jest żal. A kto założył ten szal?
Wszyscy święci, wszyscy święci, wszyscy święci.
W niebie złoty sypie się kurz. A ja mam.
Wszyscy święci, święci ma.
Wiecie co? Lepiej się czuję i lepiej się nagrywam, jeżeli nie widzę swojej mordy kłapciatej z faflami. All right.
Ha, ta noc, ta na.
Płaczę deszczem, deszczem wkurwienia co noc. Ona płacze deszczem, co za noc, co noc.
I z powietrzem. Zdejmij buty, bo wiesz, wnosisz z zewnątrz do mnie na butach gówno. Co za mocz! Jestem uparty i jestem jak placki ziemniaczane na tarce tarty. Wow, wow. Nie przynosi mi, co za noc, bo ta noc.